Nieważne, czy to łazienka, kuchnia czy sypialnia. Wszystko musi mieć swoje miejsce. No, prawie wszystko. Och, gdzie mam to niby dać? E? Niech to, wlazłem w listy. Fu, szkoda, że nie mam skrzynki. Prawie zapomniałem kluczy. Gdzie ja je dałem? Zawsze to samo. Kevin, piłka! Wow! Masz taki bałagan, że nie ma co się dziwić. O, znalazłem klucze. Chociaż tyle dobrego. Okej, muszę zorganizować dla nich miejsce. Ktoś chyba wpadł na genialny pomysł. Masz piłeczkę tenisową? Zamień ją w uchwyt. Za pomocą scyzoryka zrób małe nacięcie, nie większe niż 2,5 cm. Teraz przyklej oczy nad nacięciem, żeby całość przypominała twarz. Przygotuj klej i przyssawkę. Nanieś odrobinę kleju na jej koniec, byle nie za dużo. Szybko przyklej przyssawkę na tył piłeczki. Przytrzymaj, aż wyschnie. O, słodziak. Zobacz, jak to działa. Przyczep go w łazience, przy drzwiach, gdzie tylko zechcesz. Dzięki za trzymanie ręcznika. Od razu lepiej. Już nigdy nie zgubisz kluczy. A co z listami? Koniec z deptaniem korespondencji. Dobra piłeczka. Jeszcze jedno przyłożenie i wygramy. Tak, wygraliśmy. Ła, Kevin, trochę cię poniosło, co? Ups. Czas to sprzątnąć. O nie, cały roztrzaskany. Mama mnie zabije. Muszę to jakoś naprawić. Wow. Dobra, trzeba myśleć nieszablonowo. Masz tu coś, co mógłbyś użyć? Komuś zaświeciła się żaróweczka. Potrzebna ci będzie płyta winylowa i domino. Weź mechanizm z baterią zegara i włóż w otwór w środku płyty winylowej. Przekręć kilka razy, aby nie wypadł. Na wierzchu umieść małą podkładkę, żeby zabezpieczyć mechanizm.
Teraz przekręć nakrętkę. Nałóż wskazówkę godzinową. Następnie minutową. I na końcu tę wskazującą sekundy. Przyklej jeszcze klocki domino tak, aby odpowiadały liczbom na zegarze. Widzisz? 12 oczek będzie godziną 12. Powtórz czynność z resztą liczb. Teraz powieś na ścianie i podziwiaj swój nowy zegar. Podoba się, Kevin? Wow, nawet bardziej niż ten poprzedni. Co tu tak stoisz? Popatrz no to dzieło. Fajne, co?
Trochę za mało romantyczna ta kartka. Już wiem. Głodny? Nie. Co robisz? Taka średnia. To bolało. Musisz ją nieco dopracować. Może wtedy się zgodzi. Wytnijcie zgięty papier w ten sposób. A teraz otwórzcie. Mamy serce. Jeszcze nie koniec. Zegnijcie jego brzegi. Następnie górną część i macie mini kopertę. Zróbcie kilka rozmiarów. Którą chcesz? Dziękuję. Włożę liścik do środka i pójdę zanieść mojej ukochanej. I jak to zapamiętać? Sprawdzian za 2 godziny. Mózgowi smakuje. Trzeba było jeść nad talerzem. Ha? Kurczę, to telefon Lany. Zabije mnie, jak to zobaczy. Nadchodzi. Widziałeś mój telefon? Co? Jesz jak świnia, Adam, wiesz? Spójrz tylko. Och, chyda. Przepraszam, Lana. Czekaj no. Zaraz wracam. Wiedzieliście, że makaron jest sztuką? Ale zamiast prawdziwego, zróbcie swój. Wlejcie masę plastyczną do strzykawki. Nie przypomina makaronu, co? Cierpliwości.
Weźcie przezroczyste etui i wyciskajcie masę w ten sposób. Trochę jak kluski z zupki chińskiej. Im więcej, tym lepiej. Jeszcze jajko sadzone. I ten słodki plaster bekonu. Sorry, że nie odebrałam. Wow, patrzcie! To mój makaron? Łapy przy sobie, Adam. Ma się ten talent.
Uff, było blisko. O, mój telefon. Jest z masła, czy co? A, uwaga na chipsy. Normalnie widzę gwiazdy. Po tym będą sińce. Wszystko przez tę wycieraczkę. A może... Czy wycieraczka chce was zabić? Weźcie gorący klej i narysujcie kilka szlaczków. Stworzą tarcie z podłogą. Nie żałujcie na nią kleju. Prawie gotowe. Teraz niech wyschnie. To cię nauczy manier, panienko. Chyba trzyma. Uwaga, stoi w miejscu. Teraz już się nie potknę. O! Co one tu robią? O, nie chce mi się sprzątać. Ogarnij się i do roboty, chłopie. Pan Czystka wkracza do akcji. Brudne okna? Teraz nie. A kysz siedlisko potu. Kurz nie ma żadnych szans. Tak to się robi. Test białej rękawiczki? Uuu, niedobrze. Żaden problem. Zobaczymy.
Nie, nie to. Genialnie. A to co tu robi? Ale wielkie wiadro. Nie zmieściło się pod zlewem. Zdecydowanie za mało wody. Ale zmiotka powinna pomóc. Wygląda na niezły pomysł. Zmiotka może odprowadzić wodę do wiadra. Leci. Tak, tak. Tak mogę sprzątać każdego dnia.